Hej kochani, z tej strony Vanessa, czyli Beautyvtricks, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam w końcu długo wyczekiwanych ulubieńców pielęgnacyjnych. Przepraszam, że to tyle trwało, ale po prostu nawarstwiły mi się wyjazdy i różne rzeczy, przez które nie mogłam tego nagrać, ale w końcu mamy ulubieńców pielęgnacji. Bez zbędnego przedłużania zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i przechodzimy do filmu. Zacznijmy sobie od pielęgnacji i najpierw, jeżeli chodzi o pielęgnację, zacznijmy od zmywania. Zmywanie dwuetapowe, myślę, że już każdy to zna. U mnie jest to płyn micelarny i żel. U innych może być to olejek do demakijażu, krem do demakijażu, jakiś mus do demakijażu i później żel. Tak powinno się demakijażować makijaż, ponieważ wtedy dogłębnie, całkowicie zmywamy ten make-up. U mnie jest to mój płyn micelarny. Ja używam płynów micelarnych, dlatego że mnie po prostu oleje, tłuste rzeczy, masełkowe i tak dalej mnie po prostu zapychają. Wielokrotnie podchodziłam do różnych rzeczy tłustych, olejowych i tak dalej. Po prostu moja skóra tego nie lubi, dlatego ja się decyduję właśnie na płyn micelarny. To jest mój ulubiony płyn micelarny z Garniera. Ja go używam od zawsze. Testowałam w ogóle w zeszłym roku tyle płynów micelarnych i no zawsze mam tak, że testuję i mówię mm-mm. I po prostu wracam do tego. To samo mam z tym żelem. Oh my god, to zmieniło <laughs> moje życie, przysięgam. To zmieniło moją skórę. To jest Samarite Supreme Cleanser Face and Body. Ja tego używam też czasem do golenia nóg, jeżeli mam taką bardziej wrażliwą skórę, na przykład właśnie zimą. Ale głównie używam tego do twarzy. Co to robi z twarzą, to jest szok. Dla osób, które mają cerę taką suchą, taką skłonną do niedoskonałości, myślę, że możecie się skusić na to. To jest moja trzecia butelka i on jest bardzo wydajny. Wystarczy tak naprawdę jedna pompka, żeby domyć makijaż, bo to wygląda tak, jeżeli ktoś jeszcze nie jest zaznajomiony z oczyszczeniem dwuetapowym, to najpierw zmywamy twarz właśnie płynem micelarnym bądź olejkiem, masełkiem, czym tam chcecie, a później to całość zmywamy wodą z żelem i u mnie to jest najlepszy żel w życiu, jaki używałam. To jest taka emulsja wręcz, to tak, po pierwsze, nie mamy skóry ściągniętej, nie mamy skóry wysuszonej, nie ma żadnego szczypania jakiegoś takiego nieprzyjemnego. To jest złoto w butelce, że tak powiem. Nie jest to tani produkt, bo to około stówki chyba kosztuje, ale jest naprawdę bardzo wydajny. Używałam i pianek, i żeli, i jakichś takich różnych emulsji. Testowałam naprawdę masę produktów od drogeryjnych po takie naprawdę mega drogie OE za 300-400 zł i To jest złoto. Serio, to jest złoto. Polecam bardzo, właśnie szczególnie jeżeli ktoś ma cerę suchą. Przechodząc do peelingów, mam tutaj dwa do polecenia. Tutaj jest peeling z Kylie. To jest peeling, to jest w ogóle śmieszne, bo ja się go kiedyś bałam przetestować, bo to jest peeling chyba, który widziałam, że chyba w całej karierze, jak siedzę tutaj na Insta i na YouTube i na TikToku i tak dalej, zebrał najwięcej hejtu ze wszystkich peelingów chyba na całym świecie. Naprawdę na niego był taki hejt, to po prostu ile osób mówiło, że to w ogóle szkodzi skórze, że to jest dramat, że to jest syf w butelce sprzedawany za miliony, to ja jak to dostałam, miałam takie okej, to ty idziesz do szafki, może kiedyś cię przetestuję. I w końcu kiedyś potrzebowałam peelingu. Mówię, dobra, to jest ten czas. Mówię, trudno, jak mnie wysypie, jak mnie podrażni, mówię, trudno, już i tak gorzej nie będzie. I słuchajcie, co to robi z moją twarzą, to jest sztosik. Tylko że tak, tego peelingu nie używamy, kiedy mamy trądzik, aktywne zmiany, skórę jakąś atopową, łuszczycę. Jeżeli mamy po prostu przerwanie ciągłości tkanki, jeżeli mamy na przykład, nie wiem, nawet jakąś opryszczkę, czy się skaleczymy, czy właśnie mamy tą skórę mocno podrażnioną, to nie używamy tego. Po opalaniu też nie używamy tego. Po jakimś odmrożeniu też nie używamy tego. To jest produkt, który jest mocno peelingujący. Ale jak on peelinguje, jak nim przejedziecie, to jest zero suchych skórek. Serio. Ja peelinguję nim zazwyczaj okolice nosa, tutaj brodę, czoło. Tu, gdzie nie potrzebuję peelingu, nie jadę nim. Tak samo tutaj dookoła oczu, dookoła ust jakoś tak bardziej nie używam tego, bo jest to po prostu mocny peeling trący. Ma tutaj, to jest taki gruboziarnisty, intensywny peeling, natomiast nie jest to najmocniejszy peeling, jakiego w życiu używałam, dlatego nie wiem, skąd te opinie. Wydaje mi się, że to dlatego, że to jest Walnut Face Scrub i on ma w środku jakby drobinki z łupinek orzechów. I to wywołało po prostu niesamowitą lawinę hejtu, która spadła na Kylie Skin. W Stanach po prostu naprawdę co drugi youtuber mówił, jak tego można używać? I ja mówię, no dobra, przetestujemy. I naprawdę przysięgam wam, nie wiem skąd taki hejt. Ja mam zapasową drugą butelkę jeszcze w szafce, żeby mi się tylko nie skończyło. I to jest super produkt na takie zadania specjalne. Natomiast jeszcze fajny produkt z Bielendy ostatnio zaczęłam testować, jakieś 2-3 miesiące temu. Jest to łagodny peeling drobnoziarnisty. Jest spoko w takich momentach, kiedy nie potrzebujecie takiego, wiecie, mocnego zdarcia. Ja na przykład tutaj mam bardzo suchą skórę na nosie, więc ja już wiem, że sobie z nim będę dzisiaj rozmawiać przy pielęgnacji wieczornej. Natomiast ten tutaj to jest taki po prostu peeling, żeby zrobić to teraz na 2, raz na 3 tygodnie Jeżeli nie potrzebujecie, a chcecie po prostu sobie tą skórę bardziej oczyścić. Co do peelingów kwasowych, to nie używałam. Znaczy, może ze 2-3 razy użyłam w tym roku, ale uważam, że moja skóra woli oczyszczanie manualne teraz. Natomiast jeżeli jesteście osobą, która ma trądzik aktywny, która ma jakieś zmiany na twarzy, to polecam wtedy właśnie peelingi kwasowe, bo takich peelingów, czyli peelingów manualnych, którymi trzemy buzię, nie używamy, kiedy mamy trądziku, ponieważ możemy sobie to roznieść. To samo tyczy się opryszczki, różnych zmian skórnych, które mogą się przenieść gdzieś tam dalej. Po prostu wtedy takich peelingów nie używamy, wtedy sięgamy po jakieś enzymatyczne, ewentualnie kwasowe, tylko też odpowiednio dobrane do naszej skóry. Ja na przykład, jeżeli chodzi o peelingi enzymatyczne, to lubię, tutaj Wam się wyświetli peeling z Tołpy, mam nadzieję, że jeszcze jest w produkcji, tutaj macie go. I peeling czerwony z The Ordinary, to też jest fajny peeling, tylko że kwasowy, ale jakoś po nie nie sięgałam w tym roku, bardzo rzadko, więc pokazałam Wam te dwa. Po oczyszczeniu zazwyczaj tonizujemy twarz. Jeżeli tego nie robicie, to zacznijcie to robić, naprawdę zmieni to Wasze życie pielęgnacyjne. Moje ulubione dwa toniki to są te dwa. Tutaj macie markę taką profesjonalną, to jest Apis. Ja tą markę znałam na studiach. Ta marka też jakby występuje w salonach, więc to jest naprawdę profesjonalna pielęgnacja kosmetyczna, taka salonowa. Uwielbiam ten peeling, uwielbiam peeling, który nazywa się chyba Acne Stop, coś takiego. Zielony napis Acne coś tam. Wydaje mi się, że to jest Acne Stop. Ale to tutaj, to jest to, co podbiło moje serducho w tym roku jeszcze bardziej. A myślałam, że naprawdę tego nic nie przebije. Jest to Supreme Lab Bielenda Professional, tonik łagodząco nawilżający z aloesem i kurkumą. I ja tego zużyłam już chyba z 7 butelek. Bardzo fajnie łagodzi, tak uspokaja tą skórę, koi, przygotowuje fajnie pod pielęgnację i faktycznie widzę różnicę, kiedy użyję tego toniku, a jakiegoś tam powiedzmy toniku X innego. To jest złoto w butelce również. Totalny game changer. Póki co naprawdę nie znalazłam lepszego toniku niż ten i wcale nie jest jakiś taki ultra super drogi, natomiast myślę, że ten wychodzi taniej, bo też ma wielką butlę. Po tonizacji co robimy? Nawilżamy skórę wstępnie serum. I to są, moi drodzy, dwa sera, <laughs> które powinny dostać nagrodę najlepszego produktu 2021 z pielęgnacji. Serio, to jest złoto, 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 diamenty w ogóle, najdroższe kryształy <laughs> świata w butelce. Ja to sobie sama kupuję, nie myślcie sobie, że To jest we współpracy z Medica, z Make Up After 40 i ja to dostaję za darmo. Ja sobie sama to zamawiam zawsze na Minty. Ja nawet nie wiem, nie umiem liczyć, nie wiem, która to jest butelka. Jedna i druga. Ja nie wiem. Są wspaniałe, nawilżają, działają super kojąco. Mam tutaj peptydy, dużo dobroci. Chyba w tym serum na noc są składniki takie jak niacynamid. Za po prostu śmieszne pieniądze. To jest złoto. Kosztuje po 59 zł za sztukę. Czajcie? 59 zł za takie serum. Odstawiłam serum z Samarite. Inne sera, które były mega drogie i aż mi przykro. <laughs> Aż mi przykro, słuchajcie, jak sobie przypominam, ile ja za to płaciłam. Także tak, mega polecam. To jest game changer. To powinno dostać nagrodę najlepszych produktów pielęgnacyjnych 2021. I tak, polecam, ale nie kupujcie mi wszystkiego, bo będę płakać. Następnie, moi drodzy, SPF-y, czyli coś, z czym bardzo mocno zaprzyjaźniłam się w roku 2021, bo tak wiecie, ja nie mogłam znaleźć sobie żadnego SPF-u. Ja byłam bardzo w złym stanie, jeżeli chodzi o skórę. Tutaj Wam gdzieś wyskoczą zdjęcia. Ja miałam bardzo mocny trądzik. Z tego okresu, kiedy miałam naprawdę bardzo mocny trądzik, fot nie mam. Jak już było lepiej, ale wciąż źle, mam tutaj zdjęcia. I po prostu nie używałam SPF-u. Natomiast zaczęłam! I mam do polecenia dwa super SPF-y. I on jest fajny też, bo ma tutaj jakby dokupujecie tylko takie dopełnienia. To się nazywa Hydra Vizor i on jest taki, to jest SPF 30 i on zostawia na skórze połysk delikatny, jest przy okazji taką lekko rozświetlającą bazą, super dla cery suchej, bardzo fajnie przy okazji nawilża. No i ten SPF nie jest to SPF 50, natomiast jest to 30. Myślę, że i tak dobrze, żeby używać jakiegokolwiek niż żadnego, więc jeżeli nie lubicie takich bielących SPF-ów, to z tego będziecie bardzo zadowoleni. Natomiast druga sprawa to jest SPF BasicLab Emulsja 50. On troszkę bieli, ale to się jakby, jak rozsmarowujecie, to już znika to bielenie. Tylko z tym jest jeden problem, bo to jest już moja trzecia butelka, że po jakimś czasie on zaczyna się, nie każda sztuka, bo ja już jedną miałam dobrą, a jedną miałam właśnie wadliwą i w tej wadliwej sztuce zaczęły się robić takie granulki. To podobno się nic nie dzieje, bo to się po prostu jakieś minerały po prostu zbrylają, ale to jest takie średnio przyjemne do nakładania, to zazwyczaj się dzieje na samej końcówce. Wiecie, jak zostaje ta taka końcóweczka kremu, to wtedy takie coś się może dziać. Jeżeli Wam to się dzieje wcześniej, to trzeba to zgłosić po prostu do sklepu właśnie w BasicLabie, bo ja też miałam taką sytuację, napisałam do nich, wyjaśnili mi, o co chodzi i poprosili o po prostu zwrot produktu, żeby oni sobie to mogli zbadać i ewentualnie wtedy odsyłają nowy, jeżeli to jest, wiecie, przy nowym produkcie. Jeżeli to się zacznie gdzieś tam pod koniec, no to podobno ma prawo, No i trzeba patrzeć też na ważność, bo on ma 6 miesięcy. Bardzo w ogóle polecam sprawdzać daty ważności produktów pielęgnacyjnych, bo nie sprawdzając daty ważności można sobie zrobić dużą krzywdę właśnie używając takich produktów po terminie. Krem na noc. I tutaj akurat znowu przychodzi Samarite. Krem z Samarite poleciła mi moja mama. Jest przegenialny, kosztuje około 200 chyba coś złotych. Jest wydajny, jest przyjemny, przede wszystkim bardzo ładny ma zapach i nie zapycha. On nie zapycha, on jest fantastyczny, fenomenalny, bardzo go lubię. To jest już moje trzecie opakowanie, ile dobrze pamiętam. I stosuję go bardzo często, ale czasami zamiennie z kremem z Bielendy Supreme Lab, intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami z polecenia Klaudii Owczarek. Bardzo dziękuję za polecenie. I ten krem fajnie odżywia, ale nie mogę go stosować, że tak powiem, cały czas, bo mam wrażenie, że po nim mnie troszeczkę wysypuje, ale jest super odżywczy. Kiedy mam taki moment, że mam jakiś tam stres, dużo wyjazdów i ta moja skóra jest jakaś taka zeschła i jakaś taka, wiecie, pozbawiona blasku, wtedy się nim ratuję. Używam go po prostu raz na jakiś czas, nie codziennie, codziennie sięgam po Samarite. I w sumie przebrnęliśmy przez wszystko, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, ale nie do końca, bo brakuje nam czegoś takiego na mały pryszcz. Co nakładacie, jak wyskoczy Wam mały pryszcz? Możecie mi pisać na dole w komentarzach, bo bardzo dużo z Was ma dużo fajnych produktów do polecenia. Ja kiedyś Wam polecałam papkę Jadwigi, ale ona się strasznie, nie dość, że się kruszy po wyschnięciu, to jeszcze się strasznie leje. Bardzo lubię też Mario Badescu, ale on jest bardzo intensywny i jak się go nałoży kilka razy w tym samym miejscu, to po prostu wyżera skórę i zostaje mega sucha skórka. W 2021 Miyo wyszło z takim produktem i to jest genialne. To jest moja druga tubka, nazywa się to Pink Acne Poison i to jest tak jakby idealne po prostu połączenie papki Jadwigi z Mario Badescu z czymś jeszcze i właśnie jest to o. To jest taka pasta w tubce, która po pierwsze się nie leje, ona się trzyma skóry, nie odpryskuje, więc nie macie wszystkiego na poduszce, w oczach i tak dalej, jak to było przy papce Jadwigi. I nie jest aż taka żrąca jak Mario Badescu. Ona fajnie zasusza, uspokaja tą skórę. Jeżeli wyskoczy Wam, to oczywiście nie działa na zaskórniki, nie kładziemy tego na całą twarz i tak dalej, bo wiem, że niektóre osoby tak robią i proszę nie róbcie tego. Z żadnym produktem tak nie róbcie, tym takim na pryszcze, nie nakładajcie na całą twarz. Te produkty są na takie naprawdę duże bomby atomowe, takie wiecie, podskórne, bolące, że jak dotykacie tego miejsca, to Was boli pół twarzy. Na to jest super ten produkt. No i produkty, które wymieniłam, też są fajne, natomiast ja używam teraz, odkąd to wyszło, używam tylko tego i jest naprawdę świetne. Jedyny jakby minus tego produktu to jest to, znaczy minus, to jest też plus, bo nie brudzimy poduszki, nie brudzimy sobie całej twarzy. Po prostu jeżeli się obudzicie, trzeba tą skórę lekko namoczyć, zmyć i szybko się można tego pozbyć. Moim zdaniem to jest lepsze niż to, co było z papką Jadwigi właśnie, że ona się tak odkruszała, że wystarczyło, wiecie, niby przetrzeć wacikiem, ale z drugiej strony pół poduszki, piżamy, wszystko, czego dotknęło się, było ubrudzone w tej papce Jadwigi, dlatego to jest mój złoty graal jeżeli chodzi o pielęgnację pryszczy. Tak, bardzo polecam. Skończyliśmy pielęgnację twarzy, więc przechodzimy do pielęgnacji włosów. I tutaj nie będzie jakoś dużo informacji. Jak widzicie, ja mam bardzo długie włosy blond i chciałam Wam tutaj pokrótce powiedzieć, jak ja się nimi zajmuję, żeby były ładne, błyszczące, nie aż tak zniszczone i nie traciły tego ładnego, powiedzmy, beżowego koloru, żeby nie były takie, wiecie, słomiano-żółte. Ja swój piękny kolor zawdzięczam oczywiście mojej fryzjerce, ale wiecie, blondy mają to do siebie, że jak się wyjdzie z salonu, to tak po 4 tygodniach, 5 tygodniach te włosy są żółte. I żeby nie chodzić raz w miesiącu do fryzjera, tylko raz na 2 miesiące, raz na półtora, raz na 2,5 czasami, używam tego. To jest złoto kolejne w butelce, to jest coś niesamowicie dobrego. Niesamowicie taniego, bo to chyba z 15 zł kosztuje taka butelka, a ona starcza, ja już mam grubo ponad rok ją. To jest szampon Slick Line Shine do włosów blond, jest napisane Blush Blonde, ale ja tym nie myję włosów w sensie całych, wiecie, że pienię całe włosy, bo to będzie fuksja. Przysięgam Wam, przy włosach wytrawionych, blond rozjaśnionych, to będzie fuksja i tego nie chcecie. Ja przygotowuję sobie miskę z wodą, po prostu jakąś miskę z wodą albo kubeczek, raczej staram się, żeby to była miska, natomiast jak muszę to na szybko zrobić, to biorę kubeczek. Wkładam tego około takie, wiecie, 2 pompki, czyli plus minus 2 łyżki do wody. Mieszam z wodą, spieniam i najczęściej robię takie zamaczanie włosów, czyli jak już umyję włosy głową w dół, w wannie to po prostu przygotowuję to, kiedy już umyłam te włosy i włosy zamaczam całe łącznie z głową w tej misce. Trzymam powiedzmy 30 sekund, wyjmuję, przeczesuję. Oczywiście te włosy wcześniej są rozczesane na odżywkę, bo ja myję tą metodą OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka, więc jeżeli zrobię tą odżywkę, rozczeszę włosy, umyję, zamaczam w mieszance z wodą z tym szamponem, przeczesuję delikatnie bardzo włosy, żeby po prostu ten barwnik się wszędzie rozłożył. Biorę bardzo małą ilość w dłonie i wcieram tutaj w sam jakby przy linii włosów, bo tutaj są te włosy najmniej rozjaśnione, więc one najszybciej robią się żółte i najtrudniej łapią ten różowy barwnik, najłatwiej on łapie tutaj na końcówkach.
I czekam chwilę, dosłownie po 40-60 sekundach spłukuję i ten kolor jest, może się robić lekko różowy, zależy jak Wasze włosy złapią, ale po kolejnym myciu te włosy będą po prostu beżowe i to będzie się tak trzymać do kilku myć. Ja to staram się robić nie częściej niż na 3-4 tygodnie, po prostu żeby tych włosów, bo wiadomo, to w jakimś stopniu te włosy troszeczkę maltretuje, ale nie robi im krzywdy, na pewno jest to dużo lepsze rozwiązanie niż te płukanki z Joanny i z innych takich rzeczy i dużo lepsze niż szampony fioletowe. Można też to połączyć pół na pół z szamponem fioletowym, też z tej samej serii, albo z jakiejś innej marki, ale ta marka mi się bardzo dobrze sprawdza, nie wysusza mi tak włosów, nie robi, że są takie matowe, bardzo ładnie po prostu te włosy wyglądają, są takie nieszarzałe, błyszczące, jak widzicie zresztą nic im nie dolega, więc bardzo, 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 bardzo mocno polecam. Wielu nawet fryzjerów się mnie pytało, czego ja używam i kupiło to z mojego polecenia. Moim włosom też bardzo dużo dają oleje, a raczej olejowanie. Olejuję zazwyczaj na ten żel z Yumi. Jest to chyba marka, którą znajdziecie w Lidlu, o ile się nie mylę, i chyba w Hebe jeszcze. I to jest bardzo tanie, bardzo fajne, ładnie pachnie i fajnie się nadaje jako taka baza właśnie pod olejowanie, bo zanim poolejujemy włosy, nakładamy właśnie sobie coś nawilżającego, może być to żel aloesowy właśnie z tej firmy albo z jakiejś innej. Jest też marka Eveline, która robi właśnie tanie te żele. Oleje. Mój ulubiony olej do włosów jest to olej ze słodkich migdałów z Mexmo oraz Fix Your Hair z dopiskiem Blonde Edition też z Mexmo. I to są dwa oleje, dwa rodzaje olejów, które są transparentne, czyli nie żółcą naszego włosa. Oleje, które mają żółty kolor, mogą z tego włosa wypłukiwać te fajne, chłodne pigmenty i nadawać im żółtego koloru i to nie będzie dobrze wyglądało. Tak samo włosy olejuję odtąd dotąd, bo tutaj już mam włosy mniej rozjaśnione, bo ja rozjaśniam włosy, znaczy fryzjerka mi rozjaśnia, pasemkami i tutaj macie, jak widzicie, taki jakby kontrolowany odrost dotąd mniej więcej, więc ja mniej więcej poniżej ucha nakładam właśnie olej, trzymam go, zależy, czasami pół godziny, czasami 2 godziny, czasami trochę dłużej i spłukuję go właśnie odżywką i też nie myję włosów na całej długości, tylko właśnie skórę głowy, a to co spłynie po włosach, to se spłynie, bo inaczej po prostu moje włosy by były przesuszone, sianowate, pękające pewnie i dramatyczne. Olej troszeczkę je wypełnia. Tak samo używam silikonu. Wiem, że dużo osób nie używa, natomiast ja używam. Z tej firmy mam też maskę silikonową, właśnie mi się skończyła, więc Wam jej nie pokażę, ale tutaj może gdzieś wkleję. Oraz używam serum. Ja najczęściej używam tych olejków. Tutaj mamy olejek Only Bio, on jest dostępny w Rossmannie, o ile się nie mylę. A tutaj mam coś, co miałam w paczce PR i też bardzo lubię ten olejek. To jest olejek Hair Panda Silky Elixir i on bardzo ładnie pachnie. Taką trochę jakby gumą balonową. Nie wiem, co mogę Wam więcej o nich powiedzieć, bo one po prostu mają zabezpieczać końcówkę włosa.
I ładnie pachną w dodatku, także to tyle. A co kiedy moje włosy potrzebują suchego szamponu? Raczej staram się go nie używać, tak samo staram się nie używać lokówki. Jak coś, to mam teraz włosy zakręcone na metodę bez ciepła, zaraz do tego przejdziemy. Ale raczej staram się nie używać lokówki, prostownicy to nawet nie mam od wielu lat, więc do suchych szamponów też się staram nie używać, lakierów, pianek i tak dalej. One po prostu no, nie są mile widziane na włosach, które już tak są podniszczone przez rozjaśniacz. I ja używam, jeżeli już w ogóle używam suchego szamponu, to sięgam po Sephora Hair Styling Puff and Go. To jest taki, chcę Wam pokazać, taki, go się naciska i on wydziela z siebie taki puderek. On nie jest aerozolem, tylko to jest po prostu, naciska się i on po prostu wyskakuje, bo ma powietrze w środku. Spoko opcja, dobra dla środowiska, bo nie mamy tego aerozolu. I taki, wiecie, jest ratujący życie, kiedy naprawdę, naprawdę potrzebuję mieć świeże włosy, a nie zdążę ich umyć. I jeszcze jedna fajna rzecz, to właśnie jeżeli na przykład nie zdążę tych włosów umyć, nie chcę używać suchego szamponu, bo wiem, że to nie będzie dobrze wyglądało, to zrobię sobie włosy w kucyk, jak widzieliście na wielu filmach i tutorialach i postach. I to się nazywa Got to Be Bye Bye Flyaways. Ja mam ogólnie bardzo dużo baby hairów. Nie tylko tutaj na linii włosów, ale też tutaj takich sterczących. I to jest super do przelizowania baby hairów. To wygląda jak taki żel do brwi. I tym sobie zaczesujemy, mogę Wam dla przykładu pokazać, zaczesujemy tym sobie baby haira. Można też tutaj sobie stylizować te baby hairy takie przy zakolach, przy linii włosów po prostu, żeby zrobić takie fajne fryzurki. Bardzo super się to sprawdza, szczególnie przy ulizanych kucykach, na przykład właśnie na wprost, żeby dolizać te włosy tutaj wszędzie, żeby nie było takich sterczących kikutów. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o włosy, czyli stylizacja. Unikam stylizowania na ciepło. Bardzo się staram, żeby nie stylizować włosów na ciepło. Zresztą na moim i Instagramie, i YouTubie znalazło się kilka sposobów na włosy bez ciepła, loki, fale bez ciepła, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze, to zapraszam. Postaram się Wam napisać to w opisie. Używam wałków jedwabnych, wygląda to jak jakieś narzędzie zbrodni, inni mówią, że jak parówki, <laughs> natomiast to takie parówki na włosy. Używam tego właśnie z Mexmo, to są wałki jedwabne. Ten ok, ale dużo bardziej lubię ten cieńszy. Właśnie po nich mam takie piękne włosy teraz, właśnie ze względu na to, że one tak pięknie wyglądają. Ja mam, jest godzina, czekajcie, jest godzina 21 i ja mam od godziny 8 rano takie włosy po wałku cienkim. On jest chyba niebieski, taki cieniutki. I on jest super. Ten jest fajny właśnie, żeby tak sobie delikatnie wystylizować te włosy, ale niestety na tym wałku się długo włosy, długo takie zdefiniowane loki się nie będą trzymać. On jest raczej taki właśnie, żeby te włosy jakoś tam ujarzmić, ułożyć w jedną stronę. Natomiast ten cienki jest super. Mam też gumeczki, które naprawdę dużo dają.
Może Wam się wydawać, tak samo ja miałam, że gumka taka czy taka jest spoko. Jedwabne produkty naprawdę bardzo mocno zmieniły moje włosy, a to raczej jak one się nie odgniatają, bo moje włosy są dosyć podatne na odgniatanie i po prostu za każdym razem, kiedy mam jakąś gumkę i tak dalej, inną niż jedwabne produkty, to mam takie... To dlatego odstawiłam te rzeczy właśnie materiałowe, takie gumki, wiecie, jak są z H&M-u, takie cienkie. Ja tego używałam kiedyś i ja już się nie dziwię, dlaczego mi się tak włosy kruszyły. Natomiast jak mam teraz właśnie te gumki, mam też właśnie opaski od Andzi, ja jestem rozpieszczona, mam dużo produktów z Mexmo i uwielbiam ich używać. To też chciałam Wam wspomnieć. I ostatni punkt naszej wycieczki przez pielęgnację to ciało. I z ciała niestety bądź stety mam tylko 3 produkty. Mamy żel do mycia. Ta firma to jest moje odkrycie. Dostałam to w PR-ze i to czekało na mnie długi czas, zanim się zabrałam do testów tej marki. To jest Nestidante, wspominałam Wam wiele razy na Insta i na YouTubie. To jest marka, która ma tak ładnie pachnące żele, że serio nie wyobrażacie sobie, że tak ładnie może pachnieć wasze ciało. On się bardzo długo utrzymuje na ciele, pięknie pachnie, nie wysusza tej skóry i ja bardzo lubię zapach Portofino. Uwielbiam ten peeling. To jest peeling życie, to jest peeling taki mocno tłusty, ale on jest taki, on jest taki tłusty, przysięgam wam, jakbyście się jakimś smalcem smarowali. I bardzo mocno złuszczający, ma duże drobiny, więc jeżeli macie suchą skórę, problemy z wrastającymi włoskami i tak dalej, macie skórę szorstką, to jest genialne. To jest do ciała, ale super się nadaje też do stóp i do dłoni. Bardzo polecam, przepięknie pachnie, mój ulubiony zapach to właśnie ten niebieski. I ostatnia rzecz to coś, co kupiłam ostatnio w Yasumi. Jak wiecie, dostałam od rodzinki bony na masaże i tak dalej. I ostatnio kupiłam sobie, słuchajcie, masaż świecą. I to jest świeca, która się nazywa White Mask. Ja to trzymam w opakowaniu, żeby mi się nie zakurzyło. I to jest świeca, którą się podgrzewa i wykonuje sobie masaż. Natomiast ja sobie ją kupiłam do domu, zapytałam, czy mogę. Zapłaciłam za nią chyba 65 zł. I to jest świeca, tutaj już jest wygrzebana, która przepięknie pachnie piżmem, ale jaki to jest piękny zapach, to się tak długo utrzymuje na skórze, przepięknie ją natłuszcza. Jeżeli macie skórę bardzo mocno suchą, to jest dla Was. Jeżeli lubicie mocno fajny zapach na skórze, jeżeli się utrzymuje, jeżeli czujecie, że czymś fajnym pachniecie, myślę, że możecie być zadowoleni. Oni tego nie mają w stałej sprzedaży, ale jak zapytacie, to myślę, że Wam sprzedadzą. Mi panie sprzedały za 60 zł i jestem zadowolona.
Korzystam oszczędnie, korzystałam już 3 razy i na razie widać tylko dosłownie, że tyle ubyło, bo to jest naprawdę bardzo mocno tłuste i bardzo takie wydajne. Dobra kochani, to by było na tyle. Jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania odnośnie jakichś produktów, oczywiście mogłam o czymś zapomnieć, to piszcie mi tutaj na dole w komentarzach. Mam nadzieję, że cieszycie się z tego odcinka, będziecie go oglądać. Jeżeli podobał Wam się, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek i wpadajcie do mnie na Insta. Bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Buziaki, pa!